Baśniowa kraina braci Grimm Simsala. Dawno, dawno temu, gdy cuda jeszcze się zdarzały, magiczne zaklęcie otwierało bramy tej krainy. W zaczarowanym świecie żyły postacie, które dziś można spotkać tylko w bajkach. Abracadabra, Simsala Grimm.
Ho, ho! Gotowi na nowe przygody? Oczywiście!
Sześć łabędzi.
Hej! Hej, koledzy! Ścigamy się? Hej! Szybciej!
Pomocy!
A, a, dziękuję. Hej, czy coś zrobiliście temu ptakowi, że was tak nagle zrzucił?
O czym ty mówisz? Jaki ptak?
On mówi o naszej magicznej księdze z bajkami.
Ach, magiczna księga czasem robi takie dowcipy.
Czasem? Za każdym razem.
Latająca księga? Ciekawe. Czy też jesteście ptakami?
Gdybyśmy byli ptakami, nie potrzebowalibyśmy magicznej księgi, żeby latać. Pozwól, że się przedstawię.
Jestem Jojo, największy na świecie poszukiwacz przygód od czasów, cóż, wszechczasów. A twojego ogona trzyma się...
Koko, doktor Koko, uczony, filozof i wirtuoz gry na...
Szybciej, bracia. Słońce już niedługo zajdzie. Musimy lądować.
W czym kłopot? Czyżbyście nie umieli latać po ciemku?
Oczywiście, że umiemy, ale jesteśmy książętami zaklętymi w łabędzie i codziennie po zachodzie słońca na krótką chwilę powracamy do ludzkiej postaci.
Ach, tak.
I nie chcecie, żeby ta przemiana nastąpiła teraz, w czasie lotu na dużej wysokości.
No właśnie.
Tam w dole jest polana. Lądujemy.
Trzymajcie się!
Hej!
Nie, tylko nie to!
<laughs> Ojej! Skacz, Koko! Nie!
Och.
Dobrze, zobaczmy, ile nazbieraliśmy. Hmm, z dnia na dzień coraz mniej.
Widzieliście sami. Na bagnach już prawie nie ma złocieńców.
W tym tempie Jolanta chyba nigdy nie zrobi ostatniej koszuli.
Złocieńce? Ostatnia koszula? A kim jest Jolanta? Oni chyba porozumiewają się jakimś szyfrem.
O nie, to bardzo prosta historia, posłuchaj. Jolanta jest naszą siostrą i władczynią tego królestwa.
Ale zła Malediwa odebrała nam władzę. Przejęła zamek, a potem rzuciła na nas klątwę.
Teraz my, książęta, zamieniamy się co dzień w łabędzie.
A Jolanta, nasza prawowita władczyni, została niemową.
Klątwa będzie zdjęta wtedy, gdy ubierzemy się w ozdobione złocieńcami koszule, które Jolanta sama dla nas zrobi.
Wtedy okrutna Malediwa będzie pokonana.
Ona nie może się dowiedzieć, że Jolanta jeszcze żyje.
Macie rację. Doprawdy, bardzo prosta historia.
A gdzie jest teraz Jolanta?
Och, ona jest...
Ciii, musimy uważać. A jeśli ktoś podsłuchuje?
Dziś jest za późno. Polecimy do niej jutro, gdy nazbieramy więcej złocieńców.
Jeśli nikomu nie powiecie, możecie lecieć z nami.
Nie powiemy nikomu.
Nie piśniemy słówka.
No dobrze, teraz się trochę prześpijmy. Jutro mamy przed sobą długi lot, bracia.
Hej, co z twoimi rękami?
A, o.
Znowu się zaczyna.
Ojej, widziałeś to, Koko? Niezły numer.
Numer? Przecież ona rzuciła na nich klątwę i na Jolantę. To musi być potężna czarownica.
O tak, i właśnie dlatego musimy im pomóc, Koko. Hmm, naprawdę musimy.
Musimy. A te złocieńce? Czy łatwo je znaleźć?
Dobrze by było. Niestety one rosną tylko na bagnach i mokradłach.
O, czy to znaczy, że możemy ugrzęznąć w niezmierzonych bagnach i umrzeć w męczarniach?
Nie, nie obawiaj się. Dla łabędzi bagna są bezpieczne.
Tak, tak, ale chciałem zauważyć, że ja nie jestem łabędziem.
Spokojnie, Koko. Ciesz się, że lecisz. Hej, możesz mi podać lornetkę? Aha, widzę mokradła, niedaleko stąd.
Świetnie! Lecimy tam, bracia!
Hmm. Już wiem, gdzie je włożę. Hmm. Świetnie.
Hej, oddaj mi kapelusz!
Sam go sobie weź.
Och, czekaj, Jojo, już ja ci pokażę.
<laughs>
Jojo! Hej!
Ej, co wy tam wyprawiacie?
Nie wiem, co robi Koko, ale ja zrywam kwiaty.
Jojo! Łabędzie, pomóżcie mu!
Już do ciebie płynę!
Ratunku, ratunku!
O, Jojo! Jojo! Nic ci się nie stało?
Błotna kąpiel robi bardzo dobrze na urodę.
Tytuł Straszydła Roku masz już w kieszeni. Gratuluję!
Hej, spójrzcie tam! Czyżby to był książę wilk?
Wilk? Czy ktoś powiedział wilk?
To syn złej Malediwy. Co on tu robi?
Nie wiem, ale lepiej odlećmy stąd, zanim nas zobaczy.
A jeśli książę wilk nas zauważył?
Może nie zwrócił uwagi na stado łabędzi.
Malediwa chyba nigdy nie opowiadała mu o tym, co zaszło przed laty. O! Dziwne.
Patrzcie, wodospad! Jaki piękny!
O tak, bardzo piękny, ale zdaje się, że zaraz wylądujemy w wodzie.
Którędy my właściwie lecimy?
Przez wodospad oczywiście.
A, w porządku. Co?
Co? O.
<laughs> No i co, nie było tak źle?
Nie, dziękuję za odświeżający prysznic.
O?
Jolanto, siostrzyczko! O, cóż, nie mamy ich zbyt wiele, niestety.
Hej, nie martwcie się. Nie jest tak źle.
I co, Jolanto, czy tyle wystarczy?
Dobrze, jeszcze raz polecimy na bagna.
Gdzie on jest? Mam nadzieję, że uda mu się upolować kilka dzikich ptaków na obiad.
Witaj, matko.
Co? Wracasz do zamku z pustymi rękami? Bez jednego, choćby najmniejszego kaczątka?
Niczego nie upolowałem, matko, ale mam coś dla ciebie.
Złocieniec! Ale, ale one rosną tylko daleko, na bagnach.
To prawda. Jakiś łabędź niósł go w dziobie i upuścił przede mną.
Łabędź? Powiedziałeś łabędź? Wyjdź! Wyjdź stąd! Muszę się pilnie zająć sprawami, które cię nie dotyczą. Łabędzie zbierają kwiaty. To może oznaczać tylko jedno. Jolanta wciąż żyje i na pewno szyje te swoje koszule. Tak! Próbuję zdjąć klątwę z łabędzi. Znajdźcie ją, jej braci! Zabijcie ich wszystkich!
Więc Jolanta żyje. O, moja prześliczna Jolanto. A okrutna królowa, moja matka, chce ją zabić. Nigdy! Obronię ją, choćbym miał to przypłacić życiem.
Rozkazuję wam uśmiercić ich wszystkich! Zrozumieliście?
Wrócimy wieczorem, Jolanto. Tym razem nazbieramy tyle kwiatów, ile trzeba.
O, lodowata woda.
Szybciej! Nie mamy chwili do stracenia.
Czy znowu musimy przelatywać przez ten wodospad?
Nie ma tu jakiegoś wyjścia awaryjnego bez wody?
Przykro mi, to jedyna droga. Do zobaczenia, Jolanto!
A? Hmm. Zdaje się, że wylecieli z wodospadu.
Już niedługo! Jeszcze chwilka!
Nie mogę już dłużej. O.
<laughs> W porządku. Hej, możecie otworzyć oczy.
Czy minęliśmy wodospad?
A co, nie zauważyłeś?
Jasne, że nie. Nie patrzyłem. Miałem zamknięte oczy.
Już nie chcę być sam i żyć marzeniami. Przecież gdzieś musisz być. Powiedz, jak mam odnaleźć cię. Powiedz, że tęsknisz Powiedz, czemu tak musi być. Uwierz, nie chcę dłużej bez ciebie żyć. Samotne dni nie będą dręczyć nas.
Więc to prawda.
Odnajdę ciebie.
Ty żyjesz! Och, Jolanto, tak się cieszę, że cię widzę. Myślałem, że umarłaś. Ach, wybacz mi. Dopiero wczoraj dowiedziałem się, co moja matka wam zrobiła. Nie możesz mówić. Tak, rozumiem. Ale przysięgam ci na moje życie, Jolanto. Twój królewski zamek będzie zwrócony tobie i braciom. Proszę, chodź ze mną do łabędziego zamku. Porozmawiamy z moją matką. Uwierz mi, wszystko będzie dobrze. Tak, możesz wziąć koszulę ze sobą. Chodźmy. Kiedy już porozmawiam z matką, zobaczysz, koszule nie będą potrzebne.
A, patrzcie, same łodygi.
Ktoś tu chyba był przed nami.
Hej, spójrzcie tam!
O, zerwą nam wszystkie złocieńce.
To na pewno sprawka Malediwy.
No tak. Pewnie książę Wilk powiedział jej o nas.
Musimy im odebrać te kwiaty i to szybko.
Tak jest. Idziemy z tobą.
Jojo, oni mają broń.
Racja, to zbyt niebezpieczne. Powinniście zostać.
Jeden kwiatek, drugi kwiatek, trzeci kwiatek.
A, ojej! Co to? Wściekły łabędź! A, uciekaj stąd!
Uważaj, Wincencie!
Nie zatrzymuj się! Szybciej!
Nie zatrzymuj się!
Szybciej! Jeszcze trochę, Wincencie!
Szybciej! Wincencie, nie
Jeszcze
Uważaj,
zatrzymuj się!
trochę!
Wincencie, uważaj!
Trzymaj się, Wincencie! Wytrzymaj! Nie możesz się teraz poddać.
Koniec z tobą, wstrętne ptaszysko. Ratunku, pomóż mi! Wyciągnij mnie! A niech to, czy to możliwe? Pozwoliłem mu uciec.
Czy rana się zagoi?
Chyba tak, ale teraz jest bardzo słaby.
Martwię się o Jolantę. Malediwa na pewno jest na naszym tropie.
Musimy lecieć z powrotem do jaskini. Weźmiemy Vincenta pomiędzy siebie. Jesteś gotowy?
Tak. Jeśli mi pomożecie.
Dobrze, pospieszmy się. Słońce niedługo zajdzie.
Jolanto, gdzie jesteś? Hej, hej!
Siostrzyczko!
Hej, popatrzcie tam!
Gdzie ona może być?
Ślady stóp. I co z tego?
Ślady stóp dwojga ludzi, Jojo. To znaczy, że ją porwano.
Myślisz, że to Malediwa? Sądzisz, że tu była?
Wiecie, gdzie jest wasza siostra?
Odsuńcie precz myśli złe, jej serce tego chce, by odejść z tym, co kochają, tam gdzie jest jego dom. Lecz Malediwa plan swój ma, a je wiedźma zła. Więc biec do zamku trzeba nam, by pomoc zanieść tam.
Tak jest. Musimy lecieć do zamku.
A ty, bracie, dolecisz tam?
Nie wiem, ale muszę spróbować. Ruszajmy, bracia. Musimy ratować siostrę.
Głupcy, małpoludy z wypranymi mózgami. Wymyślę dla was taką karę, że zapamiętacie ją do końca życia. A teraz precz stąd!
Tak jest, wasza królewska mość. Dziękujemy.
Księżniczka? Jolanta?
Tak, to ona. Przyprowadziłem ją tutaj, żeby porozmawiać o wszystkim, co uczyniłaś jej i sześciu książętom. Matko, chcę, byś zwróciła Jolancie to, co prawnie jej się należy. Proszę również, byś przywróciła jej sześciu braciom ludzką postać. Jeśli nie zechcesz, stanę się twoim wrogiem.
Co? Czyś ty postradał zmysły? Czyż ja, twoja matka, mniej dla ciebie znaczę niż ta bezdomna sierota?
Nigdy więcej nie nazywaj tak Jolanty.
Dobrze, dobrze. Najdroższy wilku, drogie dzieci, wybaczcie mi mój wybuch, ale to miłość do mego syna czyni mnie czasem ślepą na potrzeby innych ludzi. Dobrze, napijmy się po szklaneczce na powitanie. Cóż może być dla mnie ważniejsze od szczęścia i powodzenia mojego ukochanego syna? Za wasze zdrowie i szczęście! <laughs>
Na dziedzińcu zamkowym jest staw. Tam wylądujemy.
A potem do boju!
Spokojnie, braciszku. Uważaj, musisz się oszczędzać.
Dobrze, a wy musicie szybko lecieć. Jolanta potrzebuje naszej pomocy!
Chodź, Koko, pójdziemy przodem.
O, dlaczego my? Nie mam zamiaru na starość zostać łabędziem.
Spokojnie, możesz zostać najwyżej brzydkim kaczątkiem.
O.
<laughs> Chodź!
Co tu się dzieje?
Wygląda na to, moja droga, że mój syn czuje się tobą nieco znudzony. Nie uważasz? <laughs> Straże!
Idziemy.
Najwyższa wieża w zamku jest twoja. A kiedy książę wilk się obudzi, usłyszy, że odebrałaś sobie życie.
Nie mamy chwili do stracenia. Wracajmy do łabędzi.
No, wchodź.
Odejdź, teraz ja się nią zajmę.
Tak jest, pani.
Mam cię. Ty nędznico, więc chciałaś zdobyć mego syna i podstępnie przejąć władzę w moim królestwie? Gorzko tego pożałujesz!
A!
Zostaw ją!
Uciekajcie! Zostawcie mnie, obrzydliwe, pierzaste stworzenia! Zostawcie mnie! O, o.
Pomóż im, Jolanto! Ona jest zbyt potężna, łabędzie jej nie pokonają!
Koszule! Rzuć im koszule ozdobione złocieńcami!
Nie wahaj się, rzucaj! Szybko, nie ma na co czekać!
No, mam was, ptaszyska! Doskonale się nadajecie na królewski obiad.
E, przepraszam.
Czego chcesz ty, beznadziejna mała pokrako?
Jolanta ma pożegnalny prezent dla swoich braci.
Nie, nie, nie! O,
Trzymaj!
Uwaga, następna!
Wow!
I jeszcze jedna.
Uwaga, leci!
Tak, tak, rzucaj.
o, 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 ja, ja, ja nie miałam nic złego na myśli.
Dobrze.
I, ja tylko... Nie dostaniecie mnie! Nigdy, słyszycie? Znam ten zamek jak własną kieszeń! A, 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 a.
Hurra!
Myślisz, że ona potrafi pływać?
Jeśli nawet! Tu jest tak silny prąd, że rano będzie już w Afryce!
O, książę Wilk!
O, Jolanto, ty mówisz!
Nareszcie mogę wrócić do mego zamku. Moje milczenie się skończyło. Czy chcesz zasiąść obok mnie na tronie, książę? Pomożesz mi dobrze rządzić.
O, to będzie dla mnie zaszczyt, ale co z twoimi braćmi? Czy też tego chcą?
Oczywiście.
Świetny pomysł!
Sześciu królów w jednym państwie? Może być trochę tłoczno, nie sądzicie?
Zamieszkamy w sześciu okolicznych zamkach.
Racja, Wincencie.
Świetnie, braciszku.
Tak, doskonale.
Wincencie, twoje ramię.
Nie martw się, siostro. Być może straciłem rękę, ale za to odzyskałem braci.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze.
Tak, oczywiście.
Ty też będziesz przy mnie, kiedy znów zrobię jakieś głupstwo, prawda, Koko?
Mm. Chyba tak, Jojo.
Bez naszych małych przyjaciół nigdy byśmy jej nie pokonali. Dziękuję wam bardzo.
O, nie ma za co.
Dla nas to drobiazg, naprawdę, nie mówmy już o tym.
O, chyba czas na nas, Jojo.
To prawda, Koko. Życzymy wam długiego i szczęśliwego panowania.
Zdrowie królewskiej pary! Niech żyją długo i szczęśliwie!
Chyba ostatnio polubiłeś latanie, co?
<laughs> Szczerze mówiąc, nie. Niestety, czeka mnie następny lot.
Jasne! No to lecimy!
Simsa, Simsala, Simsala Grimm!
A młodzi żyli długo i szczęśliwie.
Chodź ze mną tam, gdzieś jest piękny świat. To tam rozkwita kwiat. To w nim nie będziesz nigdy sam. Chodź ze mną tam, gdzieś jest piękny świat. To tam rozkwita kwiat. To w nim nie będziesz nigdy sam. Chodź ze mną tam.